Ze mną jest teraz KUBIELLO.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, decyduj.
Siemka, siemka.
Ty jesteś gościem. Zalew. Żebym nie zginął przez ciebie tylko. Bez
Dobra, tam odrodzę cię.
Jadź. Jadź po nie. Widzowie,
Ja nie miałem broni, bo mi gość zabrał już nie.
Widzowie, na 50 subskrypcji jest Q&A, więc subskrybujcie, jeżeli tego nie robicie.
No i na 50 subskrypcji będzie mój link do mojego kanału na Twitchu.
No. Jeszcze pomyślimy.
No ale
Nie no, żartuję, nie no, żartuję. Ja jestem dobrym człowiekiem. A więc widzowie, jo, Jezu, na 50 subów jest Q&A plus link do Twitcha KUBIELLO.
No.
Widzowie, jakby co, nie zdziwcie się, jeżeli będę lamić. Po prostu.
Chłopiec się ewidentnie.
Weź go zabij.
A, znajduje mnie.
A! Biorą nas! Kuba, ty już no wiesz. Idę do typa, wezmę go, zaspamuję. Dobra, mam typa. Dobra, spamik. Essa majoneza.
No, maloła jeden. Ojej.
Dobra. Ale wiesz, że jeżeli grasz na padzie, to masz te wspomaganie celowania? Coś w tym stylu.
No wiem. I'm asista.
Koci kątek.
Pistol, pompa, ale zaznaczać pompę.
Nie zaznaczyłem.
Ja zaznaczyłem. Dobra, muszę polecieć na 4 lokacje jeszcze.
Okej. Widzowie, Widzowie, jakby co, przepraszam was, że przez ile?
W tym meczu.
Chyba przez 2 tygodnie nie było filmów, no ale wiecie, szkoła. Szkółka wzywa.
No jak?
Żyjesz?
Trzeba chodzić do szkółki.
No. Ja cię. Mylę przyciski. Dobrze, że nie mylę w kangurku KO, bo tragedia by była międzynarodowa.
I dajcie znać w komentarzach, czy wiecie, co to za gra.
Tutaj są bambole, tylko one mają snajperkę. Przeszukuje mnie. Jeden ma dwóch maloła.
Postaram się, ja cię. Dobra, bo majonez jeszcze się na mnie obrazi, że jem banana. Mam pomysła, furka albo nie.
Oni to są takie bambole, tylko nie są.
Bambole, zaraz się o tym przekonamy. 69 osób, kto by pomyślał? Tym bardziej, że na 50 subów to jest Q&A. A więc będziecie mogli każde pytanie raczej zapytać się o cokolwiek, ale na przykład to gdzie mieszkam, no to nie za bardzo, bo wiecie.
Czy będą jacyś psychopani będą przychodzić do ciebie.
Jest.
Po nocach.
Albo jakie mam nazwisko, to też nie pytajcie, bo i tak nie odpowiem. Raczej Ale nie, imię to ja mogę wam powiedzieć.
I imię. No,
ale to na Q&A.
W sumie ja sobie swoje imię zdradziłem już.
Kiedy?
No w niku.
Mam nadzieję, że widzowie nie słyszeli. Ała, bęcki dostałem.
Jak cię przerasta spadanie.
Emeczka, emeczka, emeczka.
Emeczka, nemeczka. Ci którzy czytali, jak to się nazywało? Chłopcy z Placu Broni, tak? Chłopcy z Placu Broni?
No, było.
To będą wiedzieć, o co chodzi.
Zależy, jeżeli wiedzą, o co chodzi, bo na przykład powiedzmy, że rocznik jest czwarta klasa, no to tak chyba wiedzą, czy nie?
No mogą wiedzieć, mogą już to mieć. O! Kropota.
Kokosem się pożywię, sobie grzybka, a potem będzie potyczka. A. Jeżeli byście chcieli kolejny odcinek z tym, jak się po prostu turbuje na klawiaturze, jest kalkulatorze. Na kalkulatorze. Nie powiem, gra na kalkulatorze jest bardzo uzależniająca, więc po prostu trzeba uważać.
Tak potwierdzam, tak widziałem, tak jak się uzależnił od tego, od...
Na lekcji się uzależniłem.
Jest jest skrzynka.
W sumie to KUBIELLO by było śmiesznie, gdybym się naprawdę uzależnił. Wyobrażasz to sobie?
Chłopy, chłopy, chłopy.
Nie, nie chcę się bić, nie chcę się bić.
Mi się chce. Podjeżdżam.
A ty gdzie odjeżdżasz?
No bo odjeżdżam tych typów.
A, bo ja słyszałem odjeżdżasz. I miałem tak powiedzieć, że jeszcze nie ma wakacji. Żyjesz? Ech,
No, słyszałem gdzieś tutaj tyrolkę. Tylko ja nie wiem, gdzie ona jest.
Ziomal, mamy też tyrolkę.
A gdzie jest tyrolka w ogóle tutaj?
Nie wiem. Tak tylko sobie zaśpiewałem. Z pewnej...
A nie, bo ja słyszałem gdzieś tyrolkę.
Przepraszam.
To jest.
O. Ja naprawdę nie ogarniam tej gry. Mam już prawie 100.
Bo szukać, bo jeśli jest tyrolka.
Pewnie niedaleko.
No, słyszałem ją nawet. A, tak, wiem, widzę ich.
A musimy do nich nabijać, bo ja nie chcę być taki family friendly. Tak samo jak staram się, żeby był mój taki content.
Dawaj, podjeżdżamy.
Nie no.
Oni się tu klepią.
No musimy się klepać. Przecież mój content...
Oni się klepią z botami, więc można bić. Na trzeciego, tak powiem.
Niech będzie. Niech będzie.
No widzisz. Mam dar przekonywania. Nie.
A! A! Nie ma HP! Nie ma HP, kasztanek! Tutaj! Tutaj jest flash.
Ma HP, ma HP.
Ma HP czy nie ma? A ja?
Ma trochę.
Kuba. Tutaj idzie! Kuba. Dajesz go, Kuba! Dajesz go! Dajesz kleszcza! Brawo!
Mam takiego loła. Tak jak samo jak ja zresztą.
Abyś mógł mnie... Weź mnie, weź mnie, weź mnie! Proszę, weź mnie!
Ja mam loła, ja mam 30 HP.
M. Nie chciałem B.
A, mam go w a nie.
Aj. XD.
Trochę chyba chłopów tutaj leci.
Sio, chłopie, sio.
A, dużo chłopów leci.
Wiadomo, jaka będzie moja w tym rola. Czyli psychola i konsola. Proszę niebieską wędkę. Dziękuję. Kuba, poprosiłem o niebieską wędkę i ją mam. Widzę ciebie.
Ja widzę tam typa.
Żyjesz, człowieku?
Ja się żyję.
A jeszcze, no to dobrze.
Dobra, ty chłop. No, chłop nie widział! Jakim cudem?
A! Nie! <laughs> Jezu.
Aj,